Dostanie balonem z wodą w głowę to super motywacja, aby nie zginąć. Na ile ja i cpotworek byliśmy zmotywowani, przekonajcie się sami. Widziałeś mój nick?
Jaki? C potworek bot? Będę ci szeptał do łóżka, co ty na to?
Yy, boję się. Proszę mnie nie rozpraszyć, dobrze?
Box!
Nie, nie, nie. Stop! Nie no.
<laughs> Dobra, dobra. Nie dałeś się, powiem ci szczerze, nawet nie drigłeś.
No bo ja jestem skupiony. Zobacz, człowiek. A pokaż widzom balony.
Pokażesz balony? No dobra. Zobacz, zobacz. Widzisz? Jeden z drugim, zobacz.
Zobacz widzu, zobacz.
Widzisz? Widzisz?
Zobacz jaki balon.
I teraz nagle wszystkie poszły, nie?
<laughs> Ja bym się rozpłakał. Wiecie, ile my to pompowaliśmy, widzowie?
Tyle pier... z tym było. Pierdzielenia. <laughs>
Dobra, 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 pa, pa, pa.
Dawaj, dawaj, a, a właśnie, ty się już, jak się teraz wywalisz, to wiesz, że ty ten balon ma.
Tak, wiem, wiem.
A wiesz, że... Weź się wywal, proszę.
No nie.
Mogę przypomnieć, ja dobrze rzucam jajkami, balonami jeszcze nie wiem, ale zdobywam doświadczenie.
Widzu, zostaw lajka ogólnie. Jak chcesz więcej tego typu pomysłów.
Tak, mogę... Wystawiasz certyfikaty?
Ej, tak jest.
Dobrze.
<laughs> Nie wiedziałem, bo nie wiedziałem, o co ci chodzi.
Na resce! Uo!
Pa, pa, pa.
Żeś wleciał z bombą w niego. Chłop to pewnie tam rzucił myszką człowieku, monitorem.
Pa!
Nie, no ale... Wygrałeś. I co teraz? Ehem.
Trzymaj, proszę ja ciebie.
Trzymam, dzięki. Dobra, i co? I o Jezus. Uuu, a to tak jakoś luksusowo. I dobra, teraz tak, widzowie, no ja powiem szczerze, że gram na ustawieniach Kacpra, to wiecie jak to się skończy.
No balonik wleci, co?
<laughs> Balonik wleci, ta, balonik. Jak ustawił sobie duże człowieku ten, guj jakieś, ja nie wiem, abnormal, abnormal. To...
Popatrz na, nad siebie.
Co?
Ale nie w gierce!
Ej, dobry, <laughs> popatrz nad siebie.
Nie.
Lecę czy nie dolecę?
Doleci.
Na ile wyskakujesz?
No nie!
O, to lecia! O! Ty się z mnie śmiejesz, ja widzę po tobie, że się śmiejesz, tam siedzisz sobie... Nie, ty siedzisz jak taki stary, jak wiesz, jak ja nie umiem gwoździa wbić, jestem, wiesz, dzieciak nie umiem gwoździa wbić, twój stary siedzi się na ciebie patrzy i mówi tak. I siedzi taka mina, i tak się patrzy na siebie. Tak się czuję. Mam poczucie... A! Ty dziadzie przebrzydły, palwro... Nie, no nie mogę.
Ale fart. Znaczy co? Co? Ja się odwdzięczę za te jajka dzisiaj.
No nie. Ty dziadzie przebrzydły, wypierdzielaj.
I leć do niego!
Dobra, pa! Iu! Robię tak, tak, tak i iu, iu, robimy taki obrót wokół całej bazy. No żartowałem. Pa, teraz robię tak, do wody i on czeku się, nie wie co się dzieje, myśli, że zdałem. O, nic bardziej mylnego! A teraz nawet mógłbyś się czeku zamurować ją. Ja już mam go, wiesz. No! Ty, ty dziadzie wstrętny, przebrzydły! On tam stoi, wiesz o tym?
Ja się domyślam.
Skurczybyku. No i będzie tam stał nade mną.
Walnij go, walnij go!
Dobra, spokojnie, spokojnie. Co ty robisz? E, gorzej ci jest.
Dobrze! Zleciał!
No.
Lecisz!
Ile, za ile się odrodzi?
Dobra. Daj bij go!
O, o, nie! No, nie!
Dawaj! Aaaa! Dwa balony!
O, fuck.
Da, dawaj, dawaj!
Co A to chyba bym się... Off.
Oj, oj, oj! On jeszcze diamentowy!
Co?
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dobrze, dobrze. On już nie podejdzie.
Muszę go poobijać.
A podejdzie jednak. A ty nie masz dulca.
O.
W niego, w niego, w niego!
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Dobra, chodź tu. Deus. Dobra, Dyzio, co tam? Dobra, nie, no i do góry będzie szedł, co za dzban, no. Dobra. No, siema, Dyzio.
Dobra, naraz z nim.
Czy wiesz, jak ja będę wyglądał? Widziałeś kiedyś y, dzika, który jest zmoczony?
Jesteś sarenką. Mm. Jeszcze!
No wiem, że mam cztery, człowieku, balony, nawet...
O, o!
No, oj, dupa blada. Kefirek. Człowieku, nic ci nie powiem, kefirek.
Wiesz, że po tej arenie idziemy na twoją egzekucję? No i może moją, jak zginę, nie?
No i, no i super, ty, on se nie obudował wyra, bo po co?
<laughs> Pa, on jeszcze awka.
Czekuj, nie no, ziomaleo, ziomaleo, to człowieku jeszcze... Nie, no pewnie, bo twój to stoi, a moi się ruszali. No i zobacz, i on jest, człowieku, on zanim, ty, tak, ty mu sobie, człowieku, zdążysz zniszczyć, jeszcze, że człowieku zregasz się i on na ciebie nawet nie leci, no.
Po, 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 po.
No patrzę.
Nara.
No pewnie, a tu masz człowieku Dyzia, co se siedzi w bazie i Ender Chesta otwiera przez pół godziny. No nie, no bo mi hope niszczy wyro.
Widzowie, pamiętajcie jeszcze, żeby skorzystać z kodu twórcy Assassinek. Ukośnik kod Assassinek na Kokscrafcie. I na Instagrama wpadnij, i na kanał do Igora również. Zapraszam bardzo serdecznie.
Tak.
Chrypę, o, leci ktoś!
Gdzie? Gdzie ci leci?
Lecieć to ci będzie woda po głowie, jak cię trafię.
Jak ten Dyzio sam poleciał zresztą.
Pa, pa, nawet, nawet mu łapką rozwalę.
Nie denerwuj mnie. Czemu ja trafiam na jakiś... No i zobacz, i on ma P W P niby?
On jeszcze jest bez seta, patrz!
Nie, no zobacz, przecież on nie ogarnia, on się nawet nie słyszy. Ja pierdzielę, no nie. Dobrze, dobrze! Dawaj, dawaj! Proszę, Dyziu, Dyziu, nie!
Patrz!
Oj, już widziałem.
O, patrz! <laughs> Idziemy cię bić wodą! Moi drodzy, jeden balon niestety nie przeżył, także już podarujemy. Tutaj stoi Igor, a ja mam balona.
Nie wiem, czy już w nich wjeżdżać, czy kurwa za chwilę.
Dwa, jeden. O, trzy, dwa, jeden. Kurde! Co ja robię? Dobra, ostatni.
Nie ma tragedii.
Nie ma tragedii, mówisz?
Ale stresujące. Co tam, widzu? Teraz jest full tryhard. Cześć, cześć mordzie. Teraz jest full tryhard. O to chodzi.
Dobra, bo już mi się ciepło zrobiło.
<laughs> No nie, no co? Ej, ty jesteś nagle już czeku ten. Nie, no hit.
Uważaj!
Ej, nie, bo to jest teraz seria niefortunnych zdarzeń, bo ja się zestresowałem. Chyba do mnie idzie, nie? O, idzie do mnie. O, fuck.
Oj, oj, oj!
Dobra. Ej, nie masz... Pod jakim masz Optifine'a?
Pod V.
Jezu. No napiszcie teraz, czy macie Optifine'a pod V, czy pod C. Każdy ma pod C. Jak masz mieć pod V Optifine'a? Wytyfy. Palwroty, wypier... Dyziu wstrętny, malinowy! O nie, o nie.
O! Miecz! Dawaj go na miecz! O, myszce chłopie!
Przecież to się nie da, no ej, czemu ty trafiasz na gości, którzy nic nie robią? Ej, czy widziałeś, żeby twój gość coś zrobił przez całą gierkę? Tak widzę, napiszcie mu, tak mu napiszcie, on trafia na samych Steve'ów! Nie widzicie.
Ty nam cały deficyt balonów zużyjesz.
Przestań. Trzymam za was kciuki, chłopaki, żeby dostał tym balonem w ciąbu. No i co tam? Czujesz już balon na sobie? Widzisz, co Zuzia robi? Patrz.
A to nie jest Zuzia! To jest jakiś crazy! Pa, pa, pa.
No nie, no i zobacz, no.
Ja już byłem w podobnej sytuacji, umiem z niej wyjść. Nara.
Patrzę. No nie, no nie, no jeszcze kucnął, ta no kucnij se, najlepiej miecz wyrzuć.
Cześć. Cześć.
No tamten sewera nie obudował, no czaisz to? Poszedł, nie obudował, zostawił.
Eee!
Zazdrość. Dalej ma wyro nieobudowane. I sobie idzie, ma wyrąbane w to wy...
Ha, ha, ha.
On ma wysy, on ma wyrąbane, on sobie idzie dalej, na, na chama. Nie mogę, no. On będzie skakał.
Nie! Mam po bedzie.
Ale... O, o, czujesz, czujesz presję?
Ha.
Czujesz presję.
Ja nic nie czuję.
A widzisz? Dobrze, widzisz, bo już się trafia jakiś inny gracz niż Steve'ek.
Pa.
Zobacz, inny gracz niż Steve'ek i zobacz, co się z tobą dzieje.
Pa.
Widzisz? Widzisz?
Patrz! Nara!
Nie, no, on się nawet nie ruszył do ciebie, no. No mnie denerwuj mnie nawet, bo...
Czerwony tu. Eee.
No, kurde, chilluje bombę, on jest w swoim świecie. Patrz, zobacz. On nawet miecza nie zdążył wyjąć.
Na, nara!
Nie, no, przecież on nawet nie wyjdzie z tej bazy. On będzie na generatorze stał.
Nara!
Założymy się? No zobacz, on stoi tu.
Ej!
<laughs> Dobrze, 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 dawaj go, dawaj go!
Nie!
Dawaj go, biały! Ale kibicuję, Urwisek, dawaj! Urwis! Dawaj! Jest! Urwis plusa masz. Jak to oglądasz? Pozdro, wariacie. Wszystkiego dobrego.
W ogóle widzowie, teraz gram jeszcze raz ja ze względu na to, że...
Co chcesz powiedzieć?
Że C-potworek się poddał, słuchajcie.
Słucham. Poddał się? Ja się pod... Nie, po prostu nie mamy tyle balonów. O, patrzę, widzę! Fajnie jakby się ruszył! Franek!
O!
O, nagle się ruszył, kurna mać. O, wrócił, kurna mać.
O!
I on nic nie robi, no.
O nie!
Tak! Tak! Nie, właśnie nie! Czemu go najpierw nie zabiliście, dopiero potem mu wyro rozwalić? Tylko raz możesz teraz zdedać. No, czerwony, ty widzisz? Zobacz, i zobacz jaki ma... No, kto, jaki ma... Ma skin, tak? Nie jest Steve'kiem. No i co? Sprawdza się teoria. <laughs> Żeś go zbytował, powiem ci, ma Master at Work.
<laughs>
No nie, dobra, jednak cię przeceniłem, czerwony, powiem tak.
Dobra, nara.
<laughs> Nie mogę.
Pa!
Nie no, lampka, nie tak się nie... Aj, dowiedziałem, że tak zrobisz, lampka. <laughs> To jak próbuję.
No zobacz.
Nie, lampka, proszę, nie.
Nie!
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie no, lampka, mogłeś go już zabić dawno. Czy on się wywali? Proszę, żeby się on nie wywalił. Nie, jego... No nie, no.
Jest!
Wierzę w ciebie strasznie.
Oj.
No, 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 halo, gdzie mnie biją? Halo, co się dzieje? Przecież tak to wygląda, no przecież chłop obudował, Jezus Maria. Ola Boga, no zobacz, czy on się ruszył w ogóle? Kurna, Jakubek, plecy, plecy, kurna, Jakub, dobrze!
Oj, oj, oj!
Aj, dupa blada, no to już jest, już jest po, po, już pograne.
Dobra.
Powiem tak, no co no? No to co, Kacper? Dwa balony. Bierzemy balon i zaraz lecimy.
Nie!
O kurde! O, o kurde! Dostałem tak kurde, no! Dobra, Igor, czas na zemstę! O, jest! Ale dostał! Kurde! Teraz bomba będzie! O, <laughs> w rękach mi się rozpadł! <laughs> Pa!
Miniaturkę, pokaż.
Ale chłodno, co?
No nie, fajnie, na klatce jest tak, wiesz, idealnie, jak się klata poci, to wiesz, idealnie, no na lato piękna giereczka. Nie, fajnie, w sensie ciężka jest koszulka, momentalnie jest cięższa koszulka.
Wiem, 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 wiem.
Nie no.
Ej, ale tylko raz będziesz mógł.
Ej, właśnie, jest takie, ale dobrze, Pędzio, kocham cię!
Dawaj, stary, dawaj! Robisz to!
Widzisz, widziałeś, widziałeś? Hmm, czy biały idzie tu gdzieś? O!
Ty, nie, co ty robisz?
Spanikowałem, okej?
Urwis jest tam, ja, ja idę na niego, odwdzięczę się mu.
<laughs> Na trzeciego.
Elo! Widzisz go?
Widzę.
On na Instagrama jeszcze nie wszedł.
A myślisz, że słyszał? Czemu nie wyszedłeś, co? A! Ue! Nie, no... Nie! A! Dwa razy, dwa razy może!
Jakie dwa? A, no tak, tak, teraz jest raz. No, mówiłem!
A dobra, może nie.
Urwisek? Urwi połeć!
Pięknie, dobra.
Ja źle siedziałem.
Pięknie, bellissimo, dawaj, bij go!
Zapomniałem, że to twoja klawiatura jest. <laughs> Ja w nią uderzyłem, ale nic się nie stało.
Krótka piłka. Wchodzę i wychodzę i wygrywam gierkę. Patrz, zobacz.
Oj, ktoś będzie miał może?
Nie no, no o.
Nie? Tak, dobrze! Pterodaktyl, proszę cię!
Ten drugi jeszcze.
On cię zabije, proszę! No, nie! On też beda.
A tam jest, siema!
To leć do niego!
A może tak...
Leć, zabijesz go.
Aaaa! No tam dziura była! Kto takie mosty buduje?
Dwa balony masz, ja mam trzy.
Kto takie balony, znaczy balony, kto takie kurna te stawia?
E, kolano mnie swędzi. Nie smyram mnie po kolanie, tyle razy ci mówię.
Nie, no przecież on sensem życia, człowieku, pół ręki, istnienia.
<laughs>
No człowieku w ciebie totalnie wyrąbana, on sobie idzie, człowieku.
Aj!
No zobacz.
Neru.
O, tam widzę potencjalnego dobrego przeciwnika. Jedne...
O!
O, właśnie tego, dawaj go, lej go, lej go, Żyrandol! Pięknie, pięknie, Żyrandolek!
Nie! Ale on ma lagi! Ja mam beda, oni nie. Patrz, co się dzieje.
No to właśnie... No i... <laughs> O, hello, dobrze, witam.
O, idzie, idzie. O, leci!
Welcome. Nie, nie, Patryk. Jak tak rzucasz, to człowieku.
I pa, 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 stary! Dobra!
Nie mogę, wygrał, nie mogę, co za gość.
Idziemy!
No co? Dobra, Kacper. <laughs>
Ja się boję, ty!
O nie! O Jezu! O, ale zimna woda! O Jezu!
Poszedł mi w ręce.
Dobra, mam tu balony, ale tam idzie jakiś dziadek. <laughs> Dobra, nieważne. Igor, jesteś gotowy?
Dobrze! O, poleciał mi do braci. Dobra, ptaszek pływa.